Miłość jest mądrą, uprzedzającą uczynnością. To trud pożyteczności dla drugiego. Tu nie wystarczy obsługa stołu czy inna uczynność względem ciała. Ważniejsza jest obsługa duszy, by usłużyć prawdą i prawdą. Aby dać prawdę, stawiać w prawdzie, sprzeciwiać się nieprawdzie, żądać prawdy i być sprawiedliwym sługą prawdy. Taka uczynność w miłowaniu jest trudniejsza, rzadko spotykana, a diabelski duch obecnej epoki jest przeciwko prawdzie i posłudze prawdą. W miejsce prawdy wchodzi zastraszanie, przemoc groźby, kłamstwo, manipulacja i pochlebstwa i rozmaitego rodzaju treści, które nie służą człowiekowi, z wyjątkiem tego, że go zakłamują i prowadzą do zguby wiecznej. A prawda jest niebezpieczna i nieoczekiwana. A kłamstwo jest zawsze towarem oczekiwanym i zawsze go mało. Dziś ci, którzy się wprzęknęli w służbę kłamstwa, dobrze na tym zarabiają. Pan bowiem tych potępieńców dobrze w doczesności płaci. Jakoś gawieć, czyli tak zwana opinia publiczna, nie jest tym zgorszona. Wręcz ich gigantyczne pałace, dochody i życie ponad stan imponują, są lansowane i niektórzy chcieliby iść w ślady tych kłamców, którzy żyją z kłamstwa. To tacy chlebowi posłudzy, posługacze kłamliwego słowa. Zawsze ich było dużo i zawsze mieli pracę. Dlatego w miłowaniu trzeba być uprzejmym, mądrym, roztropnym, delikatnym. To wszystko wymaga tego, ale jednak prawdę powiedzieć trzeba. No a prawda, jak to prawda? Prawda w oczy kole. Pysznemu prawdy nie powiesz, nie tego oczekuje. Prawdy nie powiesz, bo on oczekuje kłamstwa jako budulca na podwyższenie gmachu własnego zakłamania. Dlatego pochlebstwem zgorszysz w duchowym porządku jest ono ciosem zadanym w plecy. Uprzejmość tak, ale nie pochlebstwo. Gdy człowiek jest zanurzony w kulturze świata, trudnej i trującej kulturze świata, to nabywa cech tej kultury i reaguje po światowemu. Dobrze, że chociaż niektórzy się modlą, zastanawiają, czyli w Bogu zanurzają, ci odzyskują prawdę i świadomość posłannictwa, ci będąc sługami prawdy, stają się tymi, którzy usłużą prawdą, kłamstwu się sprzeciwią, nie dadzą się zastraszyć i żyją sobie na zbawienie. Uczynna miłość w posłudze prawdy jest może najważniejszą uczynnością. Po zrodzeniu dziecka i jakimś tam wychowaniu, pierwszą miłością w stosunku do dziecka jest uczyć obyczajów miłości i powiedzieć dziecku o miłości Boga. A jednak prawda jest fundamentem wszelkiej uczynności. Ktokolwiek bowiem służyłby Twojemu ciału, a zakłamał Twą duszę, byłby katem Twoim i winowajcą.
Stąd potrzebujesz ugruntować się w powinności wiary, aby lęk nie paraliżował twojej duszy i aby słowo wychodzące z twoich ust miało wartość i wagę i słowo wychodzące z ust twoich by nie upadało, bo słowo to treść, to rozkaz, to radość, nadzieja i miłość, to pokarm dla głodnego słowa i miłości, to rzeczywistość, bez której nie da się żyć. W minionym okresie ogłupienia narodowego, kiedy chcieli naród skowidować, a później wymordować trucizną, no i udało im się to znacznie, w tym minionym okresie spotkać człowieka, by usłyszeć dzień dobry albo cokolwiek, nawet najbardziej bezsensowną wypowiedź, było głodem i upragnieniem człowieka. Ponieważ przez strach zamknęli ludzi w więzieniach bez krat, a funkcjonariusze bandyci zwani policjantami pilnowali tej nieprawości jak odpowiednik hitlerowców we współczesnym świecie. Dziś ta formacja rozgląda się za poszanowaniem i szacunkiem. A dziś spotkać policjanta to jakby spotkać bandytę, który może zabić. Ot tak pod lada pretekstem. No cóż, stchórzenie wielu doprowadziło do tego, że ludzie się uwięzili. Kto nie ufa Bogu, lęka się ludzi. A kto się lęka, to dochodzi do takiej sytuacji, że jakby mu pokazać żabę, to się przerazi, bo będzie widział krokodyla. Tak strach oddziaływuje na człowieka. Nie lękaj się słowa prawdy usłyszanego i proś o słowo prawdy i za usłyszaną prawdę Bogu dziękuj, a dawcę prawdy szanuj. Grzesznik nienawracający się utwierdza się i umacnia w swoich postawach, osiągnięciach i dążeniach. Chce być mocniejszym grzesznikiem, trudnym do zakwestionowania i chce być tym, który znajduje akceptację i uznanie u innych.
Grzesznik bardzo chętnie i umiejętnie oskarża innych. Siebie nie oskarża. A Pan Jezus, wołając do ludzi, mówiąc nawracajcie się, tym samym mówi zmieńcie się. Porzućcie swoje przekonania i przywiązania, albowiem trzeba wam się przeobrazić i dostosować do Królestwa Niebieskiego, które jest bliskie. Bo niebieskie Królestwo to dar Boga w wymiarze wiecznym. Dla tego Królestwa, ze względu na nie, trzeba zgubić zachowawczą postawę zatwardziałości i stać się skruszonym grzesznikiem, który powie: zgrzeszyłem, ulituj się nade mną. Grzesznik nieskruszony będzie mówił: ty zgrzeszyłeś, ty się uniż przede mną. Taka jest logika grzesznika zatwardziałego. Będzie szukał akceptacji, wręcz współgrzeszników, byle tylko siebie nie zakwestionować i się nie nawrócić. Na słowo prawdy i zbawienne słowo łaski jest odporny, zatwardziały i niszczący. Natomiast słowo Boga jest mu nie w smak, nie słucha prawdy i rozumu, żyje oczekiwaniami, marzeniami i tym, co się mu należy. A gdy wreszcie zauważy, że jest już w upadku, gdy zawiódł siebie i sobie nie wystarczył, wtedy szuka jeszcze bardziej grzesznego rozwiązania, nazywając sytuację wyjątkową, po to, by za każdym razem ostać się w swej grzeszności i nie odnaleźć zbawienia. Smutek jego dowodzi, że ma grzechy nieodpuszczone. Dowodzi, że króluje u niego jego wola, samowola. Do Boga nie przychodzi po łaskę, nie kwestionuje siebie, bo się nawrócić nie chce. Jezus więc zwracał się do żydostwa, żądając od nich nawrócenia.
Człowiek nie może być ciągle takim, jaki był na początku. Na początku bowiem swego świadomego życia człowiek jest grzesznikiem racjonalizującym swą grzechowość. Każdy, kto na Boga nie liczy, staje się naturalistą, liczącym na siebie i żądającym od siebie doskonałości, ponieważ sobie nie wystarcza i sobie nie nastarcza, to będzie sięgał do innych, po innych, aby świat się do nich dostosował i uwzględnił ich chore zachcianki. Ci, którzy Jezusa słuchali i przytwierdzali Jego nauczaniu, ci zwracali się ku Niemu ufnie, z jakąś otwartością i zyskiwali łaskę. Przy tym Pan Jezus uzdrawiał i uwalniał. Tym okazywał ludziom miłość i udowadniał boskość. Ale celem było nie zdrowie, lecz wewnętrzna przemiana, inne myślenie, inne wartościowanie po to, żeby człowiek miał zdatność do przyjęcia łaski ostatecznej. Módl się więc dla siebie, aby nie było w tobie postawy utwierdzania się w grzechu. Trzeba ci żyć w skromności i skrusze, które są najlepszą pojemnością na łaskę uświęcającą.